Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, tak właściwie w pierwszym odcinku na naszym kanale. Słuchajcie, jest to odcinek Black Scorpions E-Sport, także jest to kanał, słuchajcie, gdzie będziemy wrzucać swoje jakieś demka, jakieś coś takiego z meczy, z naszych treningów, wiecie, o co chodzi. Także będę nagrywane demka, później jakieś montowane fragmovie teamowe na pewno, jakieś kompilacja ace'ów. Filmy będą, słuchajcie, co sobotę i niedzielę o godzinie 13:00. Także mam nadzieję, że będziecie oglądać każde filmy, jakie po prostu będą się pojawiać. Jeśli zasubskrybujesz ten kanał, to będzie nam naprawdę bardzo miło. I co, lecimy, myślę, że na razie po 100 subskrypcji. Będzie naprawdę fajnie. I słuchajcie, jeśli macie jakiś turniej organizowany, to piszcie na Facebooku. Link będzie chyba w opisie. Piszcie na Facebooku, wtedy my się zgłosimy. Także co, subskrybujcie kanał, odcinki co sobotę i niedzielę o godzinie 13. Dalej, to słuchajcie, właśnie tak jak mówiłem, jakieś kompilacje ace'ów będą, frag movie, na pewno będą streamowane sparingi na tym kanale, to jestem pewien na 100%. Na pewno będą nagrywane mecze, czyli właśnie jak gramy sobie MM-y. No i co? To by było chyba na tyle. Zostawcie suba na tym kanale. Trzymajcie się. No i nara.